Aha.
No, to ten. O, gen. Fajnie.
Znowu jestem obsesją. Jak to będzie Michael?
Mam nadzieję, że nie.
Przynajmniej nie mamy Zariny tym razem.
O.
O, chyba wieśniak.
Rozwalił tu przejście w budynku.
Widzę to. Może będzie miał Tinkerera.
Ale nie wiem, czy to wieśniak, czy buba. Może buba.
Mi się wydaje, że ten... Że wieśniak, ale te piły to brzmią tak samo.
No ty niby rozpoznajesz. Tinkerer?
Możliwe. Chociaż? Chyba nie. Bo by od razu przyleciał.
Jest to buba.
Nie, to jest Buba. Mhm. No to ten. No nie znam się na piłach. Gdzieś na drugą stronę mapy sobie pójdę, ale on leci za mną.
A, to dobrze, bo ja też pobiegłam w tamtą stronę, ale...
Zostawił mnie. Chyba random jakiegoś znalazł. O, mam jakąś klątwę.
Ruina jest, no to rób. Na dwójce.
O cholera. Ale że on mnie uderzył normalnie?
A ma Franklina?
Ja nie noszę przedmiotów ze sobą.
Czarek.
Ale obstawiam, że, że chyba ma, skoro mnie jednak chciał walnąć.
Nie do budynku.
Nie idę do budynku. Jestem przy szaku.
Dobra, widzę was.
Czy on dalej za mną?
Tak.
Jak najbardziej. Z której strony jest okno? Tu jest hak! Matko jedyna.
Zamiast haka znalazłeś okno? Znaczy zamiast okna <laughs> znalazłeś hak?
Może? Nie dobiegnę do tej palety. Dobiegnę. Ale nie mam Dead Harda już.
A gdzie jest ta klątwa?
E, w rogu mapy. Jak jest szak, to w tym drugim rogu.
Dobra, dobra, dobra. On tam wraca. Chyba że ty tam poleciałeś znowu.
Ja się z nim ganiam tu. O kurde.
Genrush.
Teraz się kręcę koło tej ruiny, dosłownie obok niej. Co on zrobił? Ja chyba spaliłem każdą możliwą paletę na tej mapie.
Dobrze, Czarek.
No a jeszcze jednego gena bym prosił.
No spoko, robimy.
Dobra. Dał się nabrać.
Koło budynku w dziurze.
Teraz gra na światełko. Przechodzi mi przez okno, czy ma bambuzla? Nie ma. Znowu chce mnie porobić na światło. Nice. O kurde.
Jestem ciekawa, czy ten totem się tu zaświeci.
No teraz mnie zrobi niestety.
Adrenalina! Podnosicie?
Czekaj, podnosi, no. Kurde bele. Ale dobrze, zrobiliście geny wszystkie.
Dobra, je. Aha. O matko, gdzie ty wisisz, Czarek?
No. Tu brama jest koło mnie nawet jedna.
Czy on ma tego? Invisible Bubble?
Nie. Poszedł w stronę jakiegoś randoma, chyba go widział nawet.
Tak. Goni się z nim tu przy ruinie. Siup, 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 siup. O, tu też jest pusty totem, fajnie.
Zdejmijcie mnie.
Proszę.
Dankę.
Aha. A, bo ty... Ja cię chciałam kuźwa leczyć, nie?
Mam. Tyry, tyry. No i co, wychodzimy, nie wychodzimy, ja nie wiem. Jak tam sytuacja z drugim randomem?
On tu wraca. On nie umie. Nie wiem, co on robi. Dobra, idziemy stąd.
Wychodzimy?
Ta. Tak, bo on tu leci. Siup. Siup.
A pan do kogo? A tamten ruinę zniszczył.
Aha, no fajnie.
No to dobrze, że powiedział killerowi, gdzie jest.
Nie, tam.
Aha, dostałem zero, czaisz?
A ja plus jeden, nie wiem za co.
A jo. No w sumie tylko tego gena pierwszego wykręciłem.
Ale się ładnie ganiałeś.
Fakty.
Mhm. Nemezis.
Aha.
Pierwsze co widzę to skrzynka.
Super.
I gen. I skażona interwencja.
Zablokowane są.
No przecież...
Fajnie, fajnie.
No i ten glitch.
No i masz.
<sighs>
To się tak nie da.
Jak mi zombie wstało na mordzie.
A ja prawie killerowi się pokazałem. No. Oczywiście pojedynczy gen nie jest zablokowany. Jest ruina.
Fajnie.
I tanatofobia.
Jeszcze lepiej.
Staram się go tam dalej zabrać. Na chatę.
Mhm.
Ale mamy trzy perki już znamy.
Czemu to zombie wychodzi z ziemi? Kuś. Czy to była ruina? Nie. A, to jest pojedyncze tam, dobra, to ja idę tu.
E, piwnica jest w przedszkolu.
Okej.
Okej. On przylazł do mnie, a co tam?
Mhm. To jest...
Random biega w kółko. Biegał.
Nie ściągnę.
Czy ty, panie Popuś... No właśnie.
Nie, bo on jest za mną.
To ja tam idę.
Tylko ja się z nim...
Random tu jest blisko.
A, random też poleciał właśnie. Dobra, to niech ściągną.
Pan, co ty? A te geny są dalej zablokowane, no fajnie. Zostawił mnie.
Zostawił mnie. Już nie są zablokowane.
Mhm. On za mną. On ma chyba coś, jakiś dodatek, że widzi, jak ktoś podnosi tą szczepionkę.
Ja będę kończyć gena.
Dalej za mną.
Yy, a ja robię z tym, z randomem gena. W budynku.
Ja w krzaku robię.
Aha. A ja robię killera, a wy co tam? Tu jest ruina!
Dobra.
Tu gdzie leżę. Nie, tu nie leżę, tu zombie! Co? Pomocy! No mniej więcej tu gdzie leżę jest ruina.
To wiem gdzie.
Jestem blisko, ja oczyszczę.
Mhm.
Gdybyś nie wstał randomie. Chociaż nie, i tak skończymy.
Idzie do was.
Tak, ale skończymy.
Tu zombie jest przy mnie.
Cholera. Zombie. Nie wiem jak...
Sięgam.
Mhm. Dobra. Ja się uleczę, zrób tą ruinę. Ona jest gdzieś tu.
W, w budynku, czy...
Tu jest. Nie, tu, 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 tu. Przed budynkiem. W kamieniach, za kamieniami takimi.
Ten zombie.
Tu stoją. Tu, gdzie biegłeś.
Okej, to znajdę. Widzę.
O tu, no.
Ja randoma zdejmę.
A rano wisi? Aha, dobra.
Będzie wisiał.
Mhm. Tak, ruina.
I poleciał w stronę tego zniszczonego totemu.
Gdzie tu?
Zdążę.
Mówisz? No zdążysz.
Poganiam się z nim tutaj.
Ja pójdę chyba do przedszkola gena kręcić.
Dobrze.
Yy, ma skazanego na śmierć.
No to znam wszystkie perki.
To, to są już cztery. A co robi skazany na śmierć?
No. Że jak kogoś uleczysz, to krzyczysz.
A, dobra.
Jesteś też nieświadoma. Ja robię w przedszkolu gena.
Ja robię przy szaku. Jestem ciekawa, kiedy one...
Ja w chacie się z nim ganiam.
Mhm. Jestem ciekawa, kiedy oni naprawią ten dźwięk.
Może przy tym, przy tym update'cie tym najbliższym.
To...
Jaki dźwięk?
A nie słyszysz na całą mapę tego, jakby on walił w coś?
Uderzył teraz.
No, no, no. Tak, ale to słychać na całą mapę, wiesz?
A, okej. Nie zauważyłem.
No. Tanatofobia, robimy skażenie bardzo dobra. Mhm.
Chciałbym być już świadomy. O, dzięki.
Chciałbyś być świadomym?
Mhm.
Czarek, uświadomić cię? Ja ci powiem o kwiatkach, o pszczółkach i o wszystkim innym.
Poproszę. Dobra.
Jej.
<laughs> Ojej. Też chcesz?
<laughs>
Ciebie też mogę uświadomić.
Wy robicie jakiegoś gena czy coś?
Tak.
Ja, ja się tak z nim ganiam.
Okej. Bo ja w przedszkolu zaraz będę kończyć.
Chyba mnie odpuścił w końcu.
Tak, leci za mną chyba. To możesz kończyć tego w szaku.
Okej.
No bo to będzie ostatni.
No.
Przed paletami się cały czas zatrzymuje.
Ty czy on?
Killer z tym macką.
O kur...
Nie! No i masz.
pięćdziesiąt procent już nogę, no.
Mhm. A mi się okienko zablokowało.
Hmm. Ojej. A tu random ma też prawie wykręcony gen.
Ojej! No.
I to już... O.
O. Nadzieja. Uciekam.
Jakiś noet, coś?
Nie, bo już ten...
Nie może mieć tego.
A, no tak. Faktycznie.
Wiemy wszystko.
Trochę randoma na minę wpieprzyłam, ale niczego nie żałuję.
Tam, daj spokój.
Oj.
Oj!
Ja robię bramę za przedszkolem.
Ja nie wiem, gdzie jest druga. A tu jest druga. Nie, to jest szak.
Oj.
Ojej.
Ojej.
Brama za przedszkolem gotowa.
A tu jest ta brama, dobra.
Dobra, tylko gdzie on was powiesi? Dobra, tutaj. Pójdzie po randoma.
Czy ty mówiłeś, Czarek, o tej bramie?
Boi się podnieść.
Hmm. Mógłby się tu nie ten...
Nie, ty nie mówiłeś o tej bramie.
Latarki się strasznie boi. Killer.
Trudno.
Zdejmuję.
Okej.
Dobrze. On tam idzie. A do mnie przyszło zombie i nie dokończę otwierać bramę przecież.
Okay.
Głupie zombie.
Próbuję randoma podnieść.
Ja tu jestem już blisko.
Okej. Ja D S-a mam.
Dobra, ja podnoszę. Kurde. A nie, on miał Dead Harda, dobra.
O, bym trafił. O, nie trafiłem.
Mm.
Świetnie.
Jak nie trafiłeś?
Nie wiem.
Jak to jest możliwe?
No i masz. My jesteśmy za randomem przy bramie, panie Popo.
No szkoda.
Jak to możliwe? Traktor.
Wychodzę.
Ja też. Mm. Nie wiem, jak to wyszło. Ojej.
A, Gideon.
Gideon, lubimy.
Mila.
Milo.
I co? Zablokowane? Pinhead! O, jak dawno pana nie było. Nie ma ruiny.
Tam był totem, czy nie? Tam w rogu.
Idę sprawdzić. Nie ma.
Nie trafiłam markowych.
W toalecie, tam w laboratorium pewnie jest.
Mhm.
On jest u góry czy na dole?
Na pewno kostka jest u góry. Ale gdzie on jest, nie wiem.
Hmm.
Pójdę po tą kostkę.
Dobra.
On gdzieś się tu kręci. On jest u mnie, a co tam?
Będzie kończone w łazience.
Popsuł mi gena. O, tu jest totem. Pytanie, czy on się tepnie do tej kostki.
Zobaczymy.
Nie tepnął się.
Okej.
On ma to, że się geny blokują.
O.
Ojej.
Jestem z randomem.
To powinno już się skończyć zaraz. Góra czy dół jest clear?
Góra.
O kurde. Wybuchłem.
Goni mnie.
Dobra.
Gdzie?
Na górze.
Dobra.
A tutaj?
No to zabiorę go może stąd.
On... Nasz random wybuchł gena, to i tak.
Skin ma w ogóle ten.
Randomie nie wybuchaj teraz, błagam.
O, dobra, idzie do was.
No i masz.
Hmm.
A trafił, kurde.
No, serio?
Idę po kostkę.
Och. Super. A mi się gen zablokował na twarzy. A już go kończyłam.
Bun jest z laboratorium.
Jeszcze skończysz.
Prawdopodobnie.
Uwaga, jeśli ktoś jest goniony, może być przestać goniony za chwilę.
Ja jestem goniony i raczej nie przestanie.
Hmm. Niestety nie.
dwa pięć genowa lupa będzie.
Aha, bo nie będzie klapy w szaku, nie?
Hmm. A no tak, fakty.
A no.
Tak teraz sobie <laughs> uzmysłowiłam.
Random, weź mnie tu z, z tym tego.
O.
O, dzień dobry pani.
Dzień dobry. Ja bym chciała wrócić do mojego gena, który się Bogu dzięki odblokował.
Random, nie wybuchaj, proszę, dzięki.
Wy się ganiacie u góry czy na dole?
Aha. Teraz nam się zablokował, co nie?
Chyba mnie odpuści, nie odpuścił.
Nie, nie odpuści.
Odblokujże się. Random coś uciekł od tego gena. Hmm. Czy tu są schody? Ja pójdę po kostkę może.
Ja jestem tu już.
A, okej. To ja robię gena.
Dobra, zrobię coś ciekawego. Mogę zginąć. Oj, zginąłem.
Hmm. Oj, wybuchłem, no i masz.
Nie wyszło.
I dwa geny zostały, co jest?
Ja spróbuję ściągnąć.
E, Igrzyska ma.
To to.
To, że totemy tworzy, jak się zawiesi na haku.
Igraszkę w sensie.
A, to igraszka jest to.
No.
<laughs> Nieważne. cztery procent? Nie. Totem zgasił.
Latarka. Mhm.
Mhm.
Jaki kolor?
Żółty.
Killer kogoś gania?
Nie.
Nie? <laughs> Nie masz.
Może randoma.
A kostka jest na dole.
Tak, ja jestem blisko.
Dobra.
Ja terroru nie mam.
Nie, nie ma go tu. O, tu jest twoja igraszka. Chodź tu.
Ile?
Tu, gdzie kostka była. Tepnął się do mnie.
Oj, nie goni.
No, bo tu jest twoja ta <laughs> igraszka.
O, widzę.
No.
O, mam gena w końcu.
Czarek, robicie gena?
Robię.
Sam?
Sam.
Sobie chodzi mapie, nie? Już od czwarty raz widzę. O Jezu, tu jest.
Co jest?
Strasz. No killer.
A.
Jak nie zauważyłem, a nie, a nie trafił, nie?
A bo ty masz nieświadomego, dobra.
Oj.
I, i tak widzę, jak mnie atakuje, ale nie trafia.
Hm. Wy jesteście tu za ścianą.
Na górze się z nim gają.
A, dobra.
Ja mam połowę gena.
Mhm. Ja mam... No zaraz, niedługo będę kończyć też.
Ale mnie męczy ten killer.
No to ten. Ja zaraz też kończę.
A co robi random?
No mówiłem, chodzi sobie w mapie cały czas.
Aha.
Wybuchłem, no i masz.
Czarek, dlaczego?
Bo jestem głupi.
Trzeci raz już mnie nie trafił chyba.
Gdzie jesteś, traktor?
Aha, zablokował mi się, no i masz.
Oj, przepraszam. Gdzie jesteś?
Oj.
Aha, tu.
Tutaj. To chyba geny skończyć.
Mhm.
No ja skończę, jak to się tylko odblokuje.
Ojej, chyba do piwnicy, a nie, nie.
O, tu random robi gena.
Tylko mogłoby się odblokować już.
A, kostka w ogóle.
Ojej, no i masz.
A, no.
Ten random zaraz skończy gena chyba.
A ja skończę gena, gdyby nie te łańcuchy. Noż puść mnie.
Prawdopodobnie robi adepta killer. Oj, tu jest!
Kończę.
Oj, oj, on mnie goni.
Killer czy igraszka?
Killer.
Łańcuchy, zostawcie mnie. No, pal gówno.
Oj, nie, ginę. Szkoda. Chyba że hity weźmiecie.
Idę tam.
La latarkę masz. Oj.
Tak, ale... Nie mogę, bo mam łańcuch.
O, puścił mnie.
Kuźwa.
Oj.
A, on ma mori.
A, no tak.
A no tak.
Kurde.
Tunelował strasznie.
No.
Kurde bele.
Faktycznie zapomniałam, że mam mori.
Ja tak sam.
Czy ra random ma gotową bramę jedną?
Tak. Wiem, wiem, wiem. Możemy uciekać w sumie już.
Mhm.
Ucieczka, bo z łańcuchami się nie da uciec.
Cholera jasna. Otwieraj random. Raz. Już. Aha. No.
Ja uciekam, bo z tym się nie da uciec. Przetestowane. A random tu stoi.
<laughs> Tak.
Mhm.
Plus jeden.
No, dobra, wyszedł.